Niespodziewana wiadomość wstrząsnęła światkiem muzycznym i fanami sztuki, gdy ogłoszono, że Stanisław Soyka zmarł w wieku sześćdziesięciu sześciu lat. Ta smutna nowina została przekazana podczas festiwalu w Sopocie, gdzie artysta miał zaszczyt wystąpić jako jedna z głównych gwiazd. Na oficjalnym profilu wokalisty na Facebooku dnia trzydziestego pierwszego sierpnia pojawiły się szczegóły dotyczące planowanej ceremonii pożegnalnej. Zgodnie z przekazanymi informacjami, ostatnie pożegnanie Stanisława Soyki odbędzie się ósmego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie dwunastej w kościele pod wezwaniem Matki Bożej Nieustającej Pomocy usytuowanym przy ulicy Alfreda Nobla szesnaście w Warszawie. Następnie o godzinie czternastej na cmentarzu wojskowym przy ulicy Powązkowskiej czterdzieści czterdzieści pięć poda się dalszym ceremoniałom pogrzebowym. Rodzina zmarłego zwróciła się z prośbą o uszanowanie prywatności w tym trudnym czasie. Poproszono również, aby nie składać kondolencji. Co więcej, bliscy artysty zwrócili się z apelującym komunikatem, aby zamiast kwiatów wspierać Lubelskie Hospicjum dla Dzieci imienia Małego Księcia. Fani Stanisława Soyki nie pozostawili swoich emocji w milczeniu, dzieląc się słowami wsparcia i żalu. Niech spoczywa w pokoju wiecznym, amen. Życie to krótka chwilą trzeba przeżyć. Był wielkim człowiekiem, którego miejsce na zawsze zajmie nasze serce. Trudno zapomnieć kogoś, kto dał ci tak wiele do zapamiętania. Takie komentarze pojawiły się pod postem informującym o jego odejściu. Z informacji wynika, że Stanisław Soyka miał wystąpić w czwartym dniu tegorocznego Top of the Top Festival. Artysta wziął udział w próbach, jednak w trakcie dnia poczuł się gorzej i niestety nie pojawił się na wieczornym koncercie. Jak donosi Fakt, muzyk zmarł w hotelu w Sopocie, gdzie rzeczywiście miał zaplanowany transport do Opery Leśnej, gdzie czekało na niego wyjątkowe wydarzenie artystyczne o godzinie dwudziestej pięćdziesiąt pięć. Choć sekcja zwłok już się odbyła, przyczyna śmierci artysty pozostaje nieznana. Prokurator Marek Kopczyński, zastępujący rzecznika Prokuratury Okręgowej w Gdańsku, w rozmowie z Plejadą przekazał, że po przeprowadzeniu szczegółowych badań pobrano materiał biologiczny do dalszej analizy. Oczekiwane są wyniki badań uzupełniających, które powinny wyjaśnić przyczyny osierocenia bliskich i fanów. Złożona i nagła sytuacja, jaką przyniósł los, pozostawiła wiele pytań i smutku w sercach tych, którzy znali i cenili Stanisława Soykę.